Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Sword and Sandals 3 Solo Ultratus, sezon drugi. W poprzednim odcinku pokonaliśmy sobie Obliteratora 9000, trochę sprzętu pokupowaliśmy, jednakże poszło nam bardzo łatwo, łatwiej niż Trader Pixusem. I może nawet łatwiej niż z Prisonerem, ale nie wiem. Dobra, przed nami Mr. Amazing, później będzie Yeti, który będzie lał po 400. Tu akurat życie i obrona nic nie dadzą, będzie trzeba na blok i szczęście liczyć. Też będzie trzeba sobie lepszą broń kupić, żeby no szybciej go pokonać. To będzie jedyna opcja. I też dodatkowo możemy poszukiwać sprzętów specjalnych, tak jak na przykład nasze Shinsy. Ogromna ilość pancerza 74, a poprzednie były 29. I to na poziom 15. To akurat minus charyzma, ale mogłoby dodać coś innego. Tak czy siak liczy się głównie pancerz w tym przypadku, jak jesteśmy na tanku. Tu jeszcze mamy 9 bitew i przelosują się systemy w sklepie rzeczy, więc rozegramy ich 10. I powinno to wystarczyć na poziom. Mamy broń do 13. Skoczyłbym chętnie do 20-30. No już od poprzedniego odcinka widzę, że nie mamy problemów z atakiem ofensywnym. Nawet blok nam podskoczył. Możemy coś zrobić w tym przypadku. Więc jest bardzo ciekawie. No jakbym tak do 100 powery walił, no to bym się nie obraził. To musiał być do 26, więc nie ma zbytnio problemu, żeby takie coś osiągnąć. Tu jakieś chińskie sombrero. Tu akurat mnie zablokował, ale widzicie, ponad 300 pancerza, to dzięki tarczy ponad 200 życia, więc teraz już będziemy zaraz znowu w siłę dawać, jeżeli będziemy mieli okazję. Jakoś nie idzie za łatwo, chyba trzeba się wspomóc magią. 120, idzie dobrze.
Ale hełmik mam fajny, ładnie wygląda, przyznacie na pewno. Czyli prawie całą obronę zdjął. Ja mu ją zdejmę szybciej. Też to potrafię blokować. Czasami wchodzi, tylko musi częściej wchodzić, żeby nie zdążył sobie życie zregenerować. Teraz tylko normal, ewentualnie. Bardzo dobrze, że weszło. Czuję, że wygram. No sporo, silny przeciwnik. Przyznaję, jest z kimś powalczyć. A myślałem, że się uda. Teraz kwikami go zmęczymy? Nie. Normalem puszczę. No tu widać są mikstury życie jako magia do regeneracji, ale nie ma niestety obrony jak w Diablo... Oj, jak w dwójce mieczy i sandałów. Tarcza wyjątkowa. Archaeology i Vitality. Jakąś tam magię ma. 120, zobaczymy, czy jest coś na 120. Bo kasy to my mamy sporo. Ładnie wchodzi, nie ma co. Tak myślałem, że on mi to teraz zepsuje. Ale jeszcze ćwierć tysiąca obrony ma do zbicia. Ja też umiem normal. Pchnięcie. Teraz zaczerpnięcie i powerek. No i tu są ciekawsze walki niż poprzednio zdecydowanie. Ten może mi ładnie magią zawali za 200. Ciekawe, czy tak zrobi. 65 tylko, to co to jest?
Teraz go zepchnę, jeżeli zdążę w ogóle. A chyba zdążę. Już mi ściągnął kolejny power. No nie chce spaść? To kiedy? No i nie zdążył spaść. Tu ostatni, ale ja chciałem zobaczyć magię, trzeci poziom. 120, o! Moglibyśmy sobie kupić, co tylko 7000 jest. Akurat 120, czasami się przydaje. Możemy sobie kupić kilka, ale lightning przynajmniej. 1, 3, 2, 1. I lecimy dalej do walki. Tak myślałem, że przy tu 120 i miałem rację. Zobaczymy, czy przynajmniej za 20-30 to walnie. No serio, za 15. Ale lipa. Chyba że on ma jakieś odporności. Bo jak za 6 pierwszy, za 12 drugi to trzeci tylko za 15 by był. Ten agilitki ma dużo. To widać. Za 19 do 10? Ale czuję to. O, ale zasięg. Normalnie bym nie dał rady zasięgnąć aż tam, a tutaj proszę. Uuu, ale quiczek. No ładnie weszło. Jeszcze tych 5 przeciwników. Ten jakiś bardzo płaski. Wychudzony. Zobaczymy, za ile teraz magią mi się go uda strzelić. Nadal za 15? Się nawet nie opłacało. No ale kto wiedział? 72 życia, bardzo malutko. I on jak widać nic nie broni.
No i weszło. No pięknie. Idzie nam bardzo łatwo. Mister Omenzik nie powinien sprawiać aż takich problemów jak Yeti. No, tym sztylecikiem mnie tu nie walnie. Weszło pięknie. Ale do czasu. Tu mamy 15 plus 12, 27 plus 6, to już mamy 30 parę, jak ze wszystkich zaatakujemy czarów. Ale to nie w pierwszych trzech rundach, bo musi nam się jeszcze zregenerować. Powoli walimy, ale teraz powerek powinien wejść. No nie wszedł. Dlaczego nie wszedł powerek? Postawiliśmy tego pionu, tam bo poharataliśmy. Co było? No chyba nam nie wystarczy do poziomu. Kiepsko będzie, jak zabraknie mi kasa. Akurat ta, za którą kupiłem Lightning, która mi się nie przydał. To już lepszy hełm jest do 25. Nasz jest do 21, to nie aż taki kiepski. Krytyk. Jeszcze jeden. I będzie ładnie. Doodle. Dlaczego?
Krytyczny, szybki cios. No ta broń ładna, jakby była do 40 czy nawet do 60. Pokaż mi. Do 20 tylko słabizna. Tamten był jakiś laser specjalny chyba. Ale za 10 tylko wali. Wstyd. O, teraz lepiej. O, chyba mnie pokona ten przeciwnik, coś widzę. Magię ma i broń. Dobrą. A teraz ja przyjmuję inicjatywę. Muszę szybko zbić obronę, żeby nie zdążył sobie przez to życie zregenerować. Jeszcze jeden krytyk i nie będę musiał w ogóle tej obrony ładować. Ale zanim mi życie zbije, to też trochę minie. No ale niezła broń, jakby tak za 40 walił. O! Jest kiepsko. Zaraz mnie rozwali. Muszę szybko tutaj załadować, co mogę. Bo zaraz mi z magii zacznie atakować. Ale ładnie tu sobie nawet życie regeneruje. I wygrałem, ale przeciwnik był silny, przyznaję. Zaskoczył mnie nawet. Ograniczył moją swobodę. 15. Bardzo dobrze, że do mnie przychodzisz. Tak nie lubię, jak mnie odsuwają. On ma więcej życia ode mnie. Nie wiedziałem, że to możliwe. Ale nie na długo. To jest 90 czy 95% na wchodzenie powera. W teorii. A w praktyce nawet 100. Zaraz będzie przyparty do muru. I nie ucieknie nigdzie.
Też potrafi mocne bity tutaj dawać. Jeszcze jeden powerek. A jednak nie. Szarża. No bardziej silny. Było co zbijać. Ale trochę ciężko było tą bronią. Musiałem sporo ciosów oddać. Dobra. Już przelosowano. Możemy sprawdzać na 16? 16, tak. No tu już 13 obrony dla szyi. Proszę, nawet z intelektem są. Tarcze lepsze, ale tarczy już chyba nie będę. Będę odchodził powoli. Przed bronie dwuręczne. Natomiast szyja 13 pancerza, tutaj mamy ile? 5. A, to chyba jeszcze nie będę. Ale za to tutaj czegoś poszukamy sobie. O nie, miałem tylko specjalnych rzeczy szukać. Więc szukam, czy jest coś specjalnego. O, tu zbroja fajna, 14, 100 obrony, tylko trzeba mieć agiliment. Chyba dwa razy tyle, ile ja mam. No nie mamy a to jest arms. Jak gdybyśmy te armsy kupili, wtedy tą zbroję. 20, troszkę by spadło, ale sporo byśmy zyskali. A minimum agiliment required, 14. Chyba mi się to jednak nie uda. Tu mamy 51, widzicie? Jakbym 100 zamontował. Zaraz zobaczymy w spisie, ile ja mam agilimentu. No 114, a to trzeba mieć minus ileś tam, dobra. Czy tego byśmy nie mogli? A może broni jakieś? Jednoręczne? O, tu jest broń. Poziom 15, tylko 48 tysięcy kosztuje, ale 8 intelekt to super. Do 35 jednoręczna. 15 poziom. Nie dalibyśmy rady.
Tu byśmy sprzedali za jakieś 10 tysięcy. Miecz byśmy sprzedali za jakieś 1000. Nawet za 5 wszystko, więc... No więc powiem wam, fajna broń. Intelekt ma, ale głównie to obrażenia. 35 to super, ale... Kurczę, tyle kasy to ja nie mam niestety, tu 55. To akurat dwuręczna. To już tylko 11 i 8. Po prostu nie ma co kupować. Wydałbym 48 tysięcy, jakbym miał. I teoretycznie możemy wydać. O, to robimy to? Możemy w sumie. Zaraz, zaraz, tylko... A nie, nie możemy. Bo nam się wyresetuje wtedy to. Po 20 bitwach. 17 nie mamy, ale mamy... No tu jest jednoręczna do 20, 14. Ale to jest też same dwuręczne, no to... O czym my tu mówimy? Nie ma dobrej jednoręcznej broni, no to chyba idziemy już na walkę. 16 jeszcze. Nie mamy 17, ale to nieważne. Kilka walk, tak nic nie zdziałamy. 17. Dogman Match, Mr. Amazing. 34, sporo, o 50, 102. O, ta zbroja, co chcieliśmy kupić właśnie widzicie, mniej więcej. 31, 35, 21 i broń do 40 jednoręczna, hej. Ostatnio sobie nie porównywaliśmy tak, ale poziom mamy ten sam, tak bym miał większy. I miecz maksymalny on ma większy. Armor mniejszy, życie mniejsze, magii zdecydowanie więcej. Przygotowuję się na szoty po 200. 137 jakoś mnie potraktował lightowo. Tylko żeby on nie blokował za dużo, bo będzie kiepsko. No wiecie co, chyba nam się to nie uda. O, teraz korzyść na moją stronę, jeżeli on nie będzie atakował z broni.
Jeszcze dwa ataki nas dzielą, no może trzy. O, już mi się nie uda chyba. Chyba że jeszcze dwa wejdą, w co wątpię. Nie udało nam się, widzicie? Chyba musimy coś innego tutaj zrobić. A od ile są... Shop items. Od ile są resisty? Chyba ze 250. Jest resist, no 250. I też sporo kosztują. Czy spróbowalibyśmy jeszcze raz? Nie, możemy sobie kupić broń dwuręczną, będzie szybciej. 35 tak żałuję. A przynajmniej jakoś potężną. No do 20 to bez przesady. Nie ma nic lepszego. Byśmy sobie wtedy masterki nad bronie dwuręczne już poszli. I to miecz chciałbym. No patrzcie, tu jest topór 28. Nie, jak ja tu mam premię do mieczy, to pójdę po prostu w miecz. Nawet ten słabiuchny za 19. Spadnie nam bloch, ale dobra, będą lepsze kryty, więc o tak zrobimy. I możemy lecieć. Próbujemy dalej Mr. Amazing jeszcze raz. Mamy miecz dwuręczny do 19. Sporo więcej niż poprzednio. 24. Doskok on za 48. Tu misek. 20. 32 już lepiej. No ale on mnie raczej tu szybciej rozwali niż ja jego. Chyba że on nie będzie atakował. 68. O, ładnie, ładnie. Ale mu się szybko regeneruje. Magia. 80. No widzicie, nie mam szans z nim. Chociaż miał być łatwy.
Oczywiście jest na to sposób. Jaki? To no ogólnie nabicie kasy sporo, sprawdzanie sprzętu, czy jest coś dobrego, a może nie ma, resetowanie, wiecie, takie rzeczy. Więc ewentualnie moglibyśmy co zrobić, tylko już poza odcinkiem, żeby was to nie nudziło. Ja po prostu wrócę, pokażę, co udało mi się uzyskać i wtedy ruszymy na bossa, jeżeli będę wiedział, że już dam radę. No i tak to będzie wyglądało, więc w następnym odcinku już na 100% pokonamy bossa. Tymczasem myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!